Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek i dzisiaj będziemy yy, jajka prześwietlać, więc masz ten telefon?
Mam.
To dobrze, <laughs> włącz latareczkę i będziemy prześwietlać, bo dzisiaj jest który dzień, chyba czwarty?
No od czwartku to.
To czwarty. To piątek, piątek, sobota, niedziela.
A kwoka, a Silka jeszcze pięć dni, yy, pięć, dziesięć dni i wylęgnąć. A przynajmniej powinna.
Wróć. To jest zalężone. Widzicie, tu są takie żyłki, to znaczy, że jajko jest zalężone. Tak samo tutaj.
No by było wszystko zależone, bo znowu trzeba, jak będą niezależone, to ludzie.
Widzicie, tutaj też. Tutaj też mamy już kupca na dwadzieścia jajek. Szabo, jak nie zapomnij o nas. Widzicie, są pozalężone wszystkie.
Mamy jego numer. Bo mi podał, to mam.
To jest. Tak, tu, tu widać zarodek.
To jeszcze najmniej, ale jest.
Więc są wszystkie sześć, a czy było siedem jajek, a jest sześć, więc...
I tak pokazać. O, depta tam fajną. Kochinek, więc to niedługo powinna zacząć znosić jajeczka. No, no zdążę, bo tylko już końcówka też <laughs> zbieg.
Ale wraca do końca, więc...
Więc niedługo. Wiemy, że kochinka musi lęgnąć rasowe, bo kochina to jest kochinki, Prime Phoenix, nie Red Pani Silky. Je kochiny. Więc już nam się wydaje, że Silky będą miksy z kochinami.
I tu też mamy y, zmianę rasy, bo będziemy hodować brahmy, nie kochiny. Niestety, niestety, <laughs> y, mamy parkę brahm. Znaczy to jest coś zmiksowanego z kochinem, bo grzebień ma inny, ale tak to jest ten, y, tak to jest brahma. Tak.
Ale też będziemy, jak to będziemy kupować, może te, to będzie, może kupimy stawko takie dwa plus jeden, ale to może dopiero po <laughs> innych nowych nabytkach, lepszych. A z takich, co mieliśmy na, mieli w planach, chyba że jeszcze przed tym, ale no, jedynie parka albo coś takiego, bo same kury.
Bo się pytaliśmy właśnie na grupie, czy, czy to jest prawdziwy i czy ten Silka jest prawdziwy.
Bo samej kury nie kupimy, <laughs> bo nie ma.
I pisali, że Silka tak, tylko że może mieć jakąś wadę grzebienia, znaczy, że taką wadę, wiecie o co chodzi. A to nie jest, że miks czy coś, tylko może mieć wadę grzebienia.
No.
A, a tak to to jest prawdziwy, bo chyba z trzy cztery osoby pisały, że może mieć wadę grzebienia. Znaczy to nie jest, że miks, tylko że po prostu ma coś z grzebieniem. Jak na przykład nasz Paint miał, e, miał wadę taką nóg, bo miał krzywe palce takie wy, powyginane. Tak.
Znaczy ma wadę, bo ma takie czerwona, tak jak ma srebrną szyję.
To skoro ja wiem, że to jest miks, bo nie ma czterech palcy. Ma, ma cztery palce, nie ma pięć akurat. Ta jedna. A to kiedyś dostaliśmy w gratisie, bo tak to wszystkie kupowaliśmy rasowe, tylko ona akurat my ją dostaliśmy w gratisie. I akurat ona jako jedyna była miks. Ale wzięliśmy, bo... Niech se będzie. Teraz tylko oby nam się lęgły rasowe wszystkie. Znaczy silki wiemy, że na pewno nie będą rasowe, ale na przykład te kochyny to raczej będą. A czubatki nie wiadomo jeszcze i te miksy, bo jeszcze nie latają. Znaczy za młode są.
Mamy nadzieję, że ta osoba też tam, co będziemy mu sprzedawać te jajka, się odezwie, bo mm, pieniądze zawsze się jakieś przydadzą. A chyba dwadzieścia jajek chciał.
No chyba dwadzieścia.
Więc to też trochę będzie pieniędzy. I też może wtedy sobie coś dokupimy, czy po prostu zostawimy na coś, na coś fajnego. Na przykład, nie wiem, jakieś tutaj może jakieś karmidło, chociaż wątpię, że karmidło by się przydało, bo to jest dobre, bo to jest duże.
Dzisiaj znowu pada, więc no nie wygłosiliśmy ich ani razu. Ale widać, że okna są całe te nie zamrożone, tylko <laughs> otwory.
Parę są.
A tutaj wiadomo, że też te kurciaczki jak się chowali, to akurat schodzą. Szaba ma pod koniec, ale tutaj są te trzy silki. Znaczy chyba to są miksy silki, ale my tam, nas tam, my tak będziemy je hodować tak, więc nam tam to co, że będą.
Znaczy, bo na silkach nam nie zależy, czy jest miks, czy nie, bo yy, sami kupiliśmy parę, co mają po prostu cztery palce.
No.
Więc i tak, i tak to są miksy.
Najbardziej nam zależy na koli, na kochinach i czubatkach, jakby rasowe były.
No, na czubatkach bardzo zależy, dlatego że to są yy, po pierwsze, że ładne to są kury.
Znaczy możecie zauważyć, że są miksy, bo widać po skórach, bo mają skrzydła takie, takie jakby jedwabiste na przykład mają.
Weź ten.
Takie mają krótkie, takie mają takie prawie w ogóle bez pióra, tutaj są takie jakby sat...
Weź, potrzymaj.
Znaczy to mogą być satynki na przykład, jak będą miały czubki.
Bo musimy ich bardziej pod światło.
Bo czubki jak będą miały, to będą się raz, to, to satynki mogą być, bo to jest rasowa, tylko po prostu satyna piórkami, bo to też jest rasowa. To tu, a, a dobra, już wiem, gdzie był ten drut. <laughs>
Takie mają te pióreczka. No.
O tak. On jest po kochinie raczej, kolor ten w Stanisławie. <laughs> Tak, no tak.
Ale przynajmniej będą ładne kolory, jeśli chodzi o to. Tak.
Ładne kolory, ale też bardzo ciekawe są miksy, bo ciekawe kolory i ciekawe te też.
O, dziękuję.
Więc ogólnie miksy są ciekawe.
Gdzieś tu chodzi, o, tu jest. Też ten, też ten szabo rośnie. Może przeżyje.
Jesteśmy ciekawi, co będzie z lęgów Silki, bo ma dużo jajek.
<laughs> dziesięć jajek ma Silki, więc trochę będzie tych głupców. Ale to co?
A też miał powstać odcinek o inkubatorze budowie, ale on już jest zbudowany. Praktycznie zbudowany, bo tylko brakuje jednej części. Yy, brakuje wentylatorka. I na pewno jak pierwszy raz nastawimy inkubację, będziecie to widzieć. Yy, bo budowaliśmy już go pod koniec lata chyba? Jakoś tak go budowaliśmy i został zrobiony. Może kiedyś na odcinku wam go pokażemy. Na pewno będzie na odcinku, jak się kurczaczki będą kluć, jak yy, nastawimy go pierwszy raz. Jest duży, bo wyszedł na ponad osiemdziesiąt jajek. <laughs> Miał wyjść na pięćdziesiąt, a wyszedł na osiemdziesiąt.
I też zobaczymy, czy będzie na pewno działał, bo nie wiadomo jeszcze wszystkiego.
Bo to też jest samoróbka, więc ten, zobaczymy.
No.
Yy.
Też niedługo kurczaczko wysprzątamy, nie wiem, jakoś w tygodniu będziemy mieć mało lekcji, bo w tym na razie nie ma, dopiero za tydzień, dwa, bo też mają czysto. Te mają trochę tutaj błota miały, teraz się wysło, ale wtedy miały, by się wylała woda.
I tu w wejście mają też błoto, bo jak pada deszcz, to my wynosimy tak, jak wchodzimy do tego kurnika.
Znaczy, no bo tu... No. <laughs> Chyba trzeba tutaj zainwestować w wycieraczkę.
No.
<laughs> I to by było.
Dobra, więc my wam dziękujemy za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.